Nic mnie tak nie inspiruje do robienia tych filmików jak głupota ludzka i zło generalnie. Teraz w ogóle nie miałem zamiaru robić filmiku żadnego, ale pewna rzecz mnie zainspirowała znowuż. No. Nawet dwie. Po pierwsze to miałem dzisiaj meble wozić, transport miał być, ale koledze przebili opony. 4. I teraz jakiś debil, który przebił opony, bez powodu praktycznie, nie wiem, z zazdrości, konkurencja czy coś, sprawił, że my mamy problem przez cały dzień praktycznie i ogromne straty. I to jest nawet gorsze od złodziejstwa, bo taki ktoś nawet nie skorzystał na tym, tylko narobił szkód i poszedł. To już złodziejstwo jest mniej złe, no bo przynajmniej by skorzystał na tym, a tutaj tylko samych szkód narobił. I tacy są właśnie ludzie, tacy ludzie są najgorsi. Generalnie tacy, co narobią szkód i sami jeszcze nie mają z tego pożytku żadnego. Już nie mówię, że złodzieje są jacyś o wiele lepsi, bo to też jest ścierwo, ale mniejsza z tym, chciałem tutaj omówić bardziej tematy działkowe. Byłem wrzucić śmieci takie, co wyzbierałem, bo przygotowuję teren i wyzbierałem śmieci jakieś tam, co ludzie oczywiście wywalali, no bo ja nie produkuję śmieci praktycznie i wszystkie śmieci, co wywalam, to jest raz na rok do tego kontenera wspólnego i to nie moje śmieci, tylko te, co wyzbieram z terenu. No bo oczywiście śmieciowe myślenie powoduje to, że pełno śmieci jest dookoła. I teraz wiem, że obrażam i obrażę jeszcze trochę ludzi, ale mam to gdzieś. To nie jest kanał do tego, żeby robić kasę czy publikę, albo brzmieć jakoś tutaj kolorowo, tak? To jest kanał do mówienia prawdy generalnie. Czyli coś, czego brakuje bardzo w tym świecie. Oj, bardzo, bo wszyscy za kasą pędzą. Więc takich ludzi, co będą mówić prawdę prosto w mordę, że tak powiem, to brakuje takich zdecydowanie. No. Więc idę sobie te śmieci ogarnąć, wyrzucić do tego wspólnego kontenera. Mówię, raz na rok tam wyrzucam. I patrzę, a ten kontener całkowicie zawalony, jest przepełniony. Sobie myślę, nie ma miejsca wyrzucać. I teraz ci z zarządu tu się wkurzają, że ludzie wyrzucają co chwilę niepotrzebnie rzeczy jakieś, które nie muszą nawet tam wyrzucać, ale produkują mnóstwo śmieci, więc zarząd naturalnie po prostu chce więcej pieniędzy od ludzi, żeby na wywóz śmieci, na więcej kontenerów, no bo skoro produkują tyle śmieci, no to więcej trzeba wywozić, więcej płacić.
Ale to nie powstrzymuje ludzi od tego, żeby zminimalizować odpady. Nie, nie. Oni w ogóle się tym nie przejmują. Każdy myśli tylko o sobie. Nikt nie myśli o wspólnym dobru. Jakie wspólne dobro? W ogóle to jest... Co to za koncepcja? To jest nieznana koncepcja dla większości ludzi. I tacy ludzie oczekują, że będzie coś lepsze, że coś się zmieni na lepsze, że coś będzie lepiej. Jak można oczekiwać, że będzie lepiej, skoro jest się debilem totalnym i nie działa się w ogóle dla dobra ogółu i nie bierze się odpowiedzialności w ogóle za swoje czyny? I się myśli, że wszystko system za nich zrobi, że śmieci to sobie magicznie znikną, tak? Że wystarczy po prostu więcej pieniędzy zarobić i będzie na wywóz śmieci. Nie zminimalizować odpady, nie, nie, tylko niemoralnie zarabiać więcej pieniędzy, zniewalając więcej istot, niszcząc bardziej planetę. To jest myślenie ludzi. Także kolejna niemoralność, która powoduje, że ta planeta coraz bardziej upada, jesteśmy w coraz gorszym stanie jako ludzkość generalnie i będzie coraz gorzej, bo ludzie są głupi i się nie chcą zmienić. Większość ludzi to jest debile, to są debile po prostu. I mówię wprost, obrażam wprost, mam to gdzieś, bo ja nie robię tego dla kasy, a takich ludzi brakuje, którzy powiedzą wprost właśnie, że ktoś coś źle robi. Właśnie nie ma tego, nie ma nikogo, kto by powiedział, że ej, nie rób tak, źle robisz, nie bądź debilem. Nie. Generalnie każdy przymyka oko na złe postępowanie, a nawet jest sam niemoralną świnią, jeszcze będzie podkręcał, że he, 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 się śmiał, ale żeś zrobił, he, he, numer, he, he, he. Bo jest sam debilem, tak? Niemoralną świnią. I taki ktoś oczekuje, że będzie dobrze? Nie oczekujcie, jak któryś z was jest właśnie takim debilem, to nie oczekuj absolutnie, że będzie coś lepiej w twoim życiu. Nie ma takiej mowy, bo tak nie działa rzeczywistość. Jest coś takiego jak karma, jakaś tam, to zło do ciebie będzie wracać. Tylko w taki sposób, że nie będziesz wiedział, że to za to. Będziesz miał ciężkie życie, tak generalnie. Będziesz miał dużo złych rzeczy się będzie działo i nawet nie będziesz mógł skleić tego faktu w całość, że to może być twoja wina, bo nie będziesz umiał połączyć faktów ze sobą, bo tak jak większość ludzi nie łączy ze sobą faktów. Myślą, że mogą myśleć tylko egoistycznie, mieć wszystko w dupie wszystkich innych i działać tylko dla swojego dobra. I to jakoś, te konsekwencje jakoś ich miną, że to ich ominie, że oni będą mieli dobrze.
No nie będą, bo nawet jak będziesz bogaty, to i tak cię dopadnie w jakiejś innej formie zło po prostu. Zawsze ci to zło dopadnie w tej czy innej formie. Teraz tak, poszedłem wrzucić śmieci tam i tak patrzę, nawalone jest, plastików pełno też, obok masz specjalnie na plastik kontener. Nie, ludzie, wszystko, plastik razem ze wszystkim w dupie, tam z segregacją jakąś. Po co w ogóle segregować? Najlepiej syf, wszystko na jedną kupę, zmielić buldożerem. W ogóle wyrzucam te swoje śmieci, które nie są moje tak naprawdę, które wyzbierałem, bo ludzie syfią, bo są sami syfami, więc syfią, mają syfiaste myślenie, więc to się manifestuje w taki właśnie sposób, że jest syf wokół ludzi. No i taki worek znalazłem w śmietniku, takie coś. No i tu jest pełno, rozumiecie, siana, liści, organicznych odpadów. Jak można worek, rozumiem jeszcze w miejskim, gdzieś w mieście, gdzie nie ma gdzie wyrzucić krzaków, ale na działkach ludzie mieszkają na działkach, a zamiatają liście, patyki w worki plastikowe i wyrzucają je do śmieci razem ze wszystkimi. Na działkach, gdzie jest pełno rowów. Nawet jak się nie chcesz mieć, bo nie wiem, nie masz miejsca na kompost, to jest bzdurą totalną, bo jak można nie mieć miejsca na kompost na działce, no to zawsze do jakiegoś rowu możesz to wyrzucić, ale nie w plastikowy worek i do śmieci, tak? To jest masakra, to jest debilizm. Wszyscy, którzy tak robią na działce, co są, mogą wykorzystać to, użyźnić tym ziemię, zrobić kompost, ale nie, wyrzucają do śmietnika z plastikiem razem. Są po prostu debilami. Mówię wprost, jesteście debilami, to ostrymi. Nie widzicie w ogóle, <laughs> nie widzicie w ogóle, jak się łączy wszystko w całość. Jesteście egoistami. Nie rozumiecie ludzie, że żeby było dobrze, trzeba dbać o dobro ogółu. Inaczej nie da rady. Także nie macie nawet prawa narzekać praktycznie na nic, bo zasługujecie na zniewolenie, na to cierpienie, co macie, na ten cały syf. Zasługujecie na to po prostu. Bo uwierzyliście, że za was ktoś inny za was coś zrobi, tak? Że wszystko za was ktoś zrobi, posprząta za was. Jak jest jakiś problem, to policję zadzwonisz i policja się upora z tym, tak? Ale to tak nie działa, to jest iluzja.
I słuchajcie się autorytetów, bo ekspert, nie ja, mnie nie słuchaj, tylko ekspert, który jest przepłacony oczywiście i ekspertów się będziecie słuchać, którzy też lecą za kasą, nie powiedzą wam prawdy surowej, tak jak ja, bo wylecą na zbity ryj i nie będą zarabiać, tak? Proste. Ale nie, na to nie wpadniecie, bo macie mózg, popalone mózgi macie, no. Od chemii. Myślę, że rozładowałem się już trochę. Jak ci się nie podoba ten filmik, to nie oglądaj tego kanału, włącz sobie jakieś kolorowe misie, nie musisz tego oglądać. Nie musisz subskrybować, nie obchodzą mnie tutaj, czy będę miał widzów dużo, czy zarobię na tym. Bo wiem, że to są fałszywe wartości, które niszczą ten świat, nic dobrego nie wprowadzą. Musimy zmienić myślenie na takie właśnie, jak prezentuję, podobne do mojego. No i tyle. Tyle powiem w dzisiejszym odcinku. No i na razie.